Od jutra w ogłoszeniach o pracę nie będziecie mogli użyć sformułowania, że szukacie na przykład betoniarza, zbrojarza, tylko osobę betoniarsko-zbrojarską, ponieważ od jutra wchodzą absurdalne przepisy wymyślone przez lewicę odnośnie neutralności płciowej w ogłoszeniach o pracę. Za nieprzestrzeganie neutralności płciowej w ogłoszeniach o pracę będzie kara nawet do pięciu tysięcy złotych. No więc powodzenia w szukaniu fachowca.
O rekrutację.
Ale to można już y, zrobić ogłoszenie szukam stolarza?
Można zrobić ogłoszenie: szukam osoby do prac stolarskich. Mamy piękny, bogaty język polski.
Czyli szukać stolarza nie można.
Można szukać osoby, która będzie wykonywała prace stolarskie, ale nie powinno się na etapie rekrutacji, na etapie tworzenia ogłoszenia definiować, czy to ma, czy to ma być kobieta, czy mężczyzna. Tak jak nie powinno się, szukając osoby do opieki nad dziećmi w przedszkolu, definiować, że musi to być przedszkolanka, że musi to być kobieta, bo są przecież mężczyźni, którzy świetnie nadają się także do tej pracy.
Czyli poszukiwania elektryka są od jutra zakazane.
Poszukiwania osób do wykonywania konkretnych prac nie są zakazane. Zakazane jest wybieranie sobie i przypisywanie, że tylko jedna określona płeć może wykonywać jakieś prace. Jeżeli ktoś spełnia kryteria określone w rekrutacji, jeżeli ktoś nadaje się do danej pracy, to płeć nie powinna mieć tutaj nic do powiedzenia.